Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj sobie obczajmy nowy motyw. Przepraszam, musiałam was usunąć niektórych ze znajomych, bo miałam takie straszliwe lagi. Nawet widzicie, mam teraz dwieście jedenaście y, znajomych, miałam dwieście pięćdziesiąt, no i oczywiście miałam limit, nie? Bo przy szesnastym levelu tyle można mieć tylko dwieście pięćdziesiąt. W każdym razie miałam takie lagi, miałam już limit, a chciałam was naprawdę mieć znajomych, dlatego proszę was, abyście zapraszali mnie na dwa tutaj yy, inne konta, czyli na Simona, mam go w serduszku, na i, no i na xLoli. Ym, też takie, takie serduszko, no. No. Yy, który jest kontem od MovieStarPlanet od zera. No, no, do którego też zapraszam. Niedługo ch-, będę, ja niedługo muszę nagrać drugi odcinek, bo dawno nie nagrywałam tego MovieStarPlanet od zera, ale w każdym razie to przejdźmy już do tematu tego naszego odcinka. Idźmy już do tego sklepu. O, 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 przepraszam, przepraszam Państwa, to już chyba było na MovieStarPlanet. A więc okej. Tutaj wszystko ładnie tak fajnie wygląda. Ym, no i tak. Ym, jest pięć stron, to całkiem dużo nie jest. I może spróbuję coś, y, wam tutaj wykombinować. Spróbuję wam, mhm. Spróbuję sobie coś wykombinować, ale ja wam to przyspieszę chyba. A dobra, zrobię cięcie. <laughs> Nie będę się już bawiła w przyspieszanie. Powiem wam szczerze, że te ciuchy są ładne, ale trudno z nich jakiś komplet zrobić. Dobra, może sobie taki niebieski może zrobimy bardziej. Tutaj widzę tak z tyłu taki fajny, tak fajnie niebiesko jest. Więc sobie zróbmy o tak. Może tak. Okej, zróbmy sobie o tak, tak tutaj właśnie. Teraz kolorki. Wszystkie niebieskie sobie weźmy o na to. No, i jeszcze tylko tutaj. Tak, i to bierzemy na to, ten kolor. Tak samo weźmy sobie to. A to, to co to jest? To jest bluzka. To weźmy sobie na biały zupełnie. Okej, myślę, że taki komplecik jest fajny. Polecam go. Zaraz sobie luka zrobię. Powiem wam szczerze, że te uszy do tego by pasowały, gdyby były w innym kolorze. Tia, ale że niestety nie są, to trzeba ym, wziąć chyba coś innego na głowę z szafy. Co jest lepsze, ta kokarda czy ta? Nie wiem, ale chyba ta. Chociaż, chociaż nie wiem. Może będzie lepiej bez żadnej.
Chyba jednak będzie lepiej bez żadnej. Okej, a więc stwórzmy sobie tutaj luka.
Walking in a straight line, but that's not really her style.
Raz. Jak to ja zawsze robię.
And they all got the same heartbeat, hers is falling behind.
No tak, zawsze. No pierwsza moja taka nazwa. A więc możecie to sobie tutaj polajkować, będzie mi miło. No i kupić, kupić też można.
Ever bring them down?
No a z animacji co my tutaj mamy? Takie coś. Sobie gram na szklance chyba.
Yeah, they're but she's just in the background.
Powiem wam, fajna. Dobra, tutaj co mamy? O, konik. Super. A tutaj? No ciekawość mnie zżera. Aha. Co on próbuje spowodować wypadek? No chyba jakoś tak. Tutaj koń mnie nadepnął? Aha, ja się zmieniam w konia, okej. Jednorożca, przepraszam. Pada tutaj, popytaj, popytaj.
Talking with a big smile, but they haven't got a clue.
A tutaj co mamy?
Yeah, they're living a good life, can't see what he's going through.
Mamy coś takiego? A ja chyba u kogoś widziałam taką animację, taką, że...
They're driving fast cars, but they don't know where they're going.
A nie, to mi się chyba przewidziało. Albo to nie z tego motywu? Nie z tego. Dobra, ja jakąś wybiorę i zaraz do was wracam.
Living life without knowing.
Dobra, wezmę sobie taką muzyczną animację. Ale niestety się zacięło. Porety. Ale lagi. No to właśnie jest taki przykład, dlaczego usunęłam znajomych. Okej, nareszcie się kupiło. I w ogóle widzę, że coś tam mam w awardsach, ale okej. Dobra, będziemy sobie grali. I co by jeszcze tutaj yy, zobaczyć? Tutaj mamy takie, no, no w rzeczach koniki, jak to zawsze. Um, co my mamy? Poduchę. I nie, nie mam ochoty pić konia. Okej, um, jedna strona. Ale kiepsko. Nie dali tu tego takiego loga, jak to zawsze dają. To nie mam co wstawić na miniaturkę. Ale tło jest, no więc tło sobie zaraz kupimy. Tylko że, no, chyba po odcinku, bo muszę sobie pięćdziesiąt star coinsów nakupić. Nakupić, aha. No, wydobyć ze, ze zwierzaków. No więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce w górę i o dołączeniu do mojego klubu na M S P. No. Mhm.
No. Dobra. I <laughs> jeszcze dziękuję Wam za prezenty, bo niektórzy... Wczoraj wchodzę sobie na MovieStarPlanet.
That's not really her style.
W ciągu jakichś pięciu czy dziesięciu minut trzy osoby dawały mi prezenty, co jak na mnie to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Got the same hers is falling behind.
Naprawdę. <laughs> Ale dobra, w każdym razie dziękuję Wam, ale jeszcze nie otworzę ich, nie wiem.
Nothing in this world could ever bring them down.
Może zrobię kiedyś mega prezenty. Żeby ktoś nie myślał, że, yy, że jak mam trzy, że mam tylko trzy prezenty.
Let them but she's just in the background.
Nie, tam są z trzy strony waszych prezentów. Bardzo dużo, nie? <laughs> Dobra, więc yy, buziaczki, no i pa pa.
Be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.